Zarówno dzisiaj, jak i w całej tej rywalizacji zawiedliśmy. Nie daliśmy rady Cracovii, która postawiła się nam bardzo mocno, ale my nie zagraliśmy też na, na swoim poziomie, na, nie wykorzystaliśmy całego potencjału, który, który mieliśmy i, i tak się to skończyło. To nie jest przypadek, tak? W playoffach nie ma przypadku, cztery mecze przegrane, dwa tylko wygrane. Należy pogratulować Cracovii e, awansu do finału, a my niestety e, no, okazaliśmy się słabsi, tak? Teraz pozostają nam tylko mecze o trzecie miejsce i, i nie, nie na to liczyliśmy, nie, nie takie były oczekiwania.